Hej wszystkim, tu Adrianna! Jak widzicie, jestem bez makijażu, w szlafroczku i mam nieułożone włosy. Dopiero co wstałam, z takimi się obudziłam. Żartuję. Kręciłam je sobie dzisiaj oczywiście. A pokazuję Wam się tak dzisiaj, ponieważ przetestujemy sobie maseczki bąblujące. A że moja skóra teraz potrzebuje jakiejś silniejszej pielęgnacji, to mam wrażenie, że będzie to idealnie dobrany test. Ja słyszałam już o takich bąblujących maseczkach, ale widziałam je w internecie tylko na AliExpress, albo widziałam jakieś drogie maseczki w perfumeriach, a na te maski natknęłam się w drogerii. Spodobała mi się także cena tych masek, bo jedna maseczka kosztowała niecałe 9 zł. I wzięłam sobie dwie maseczki. Jedna maseczka jest to maska nawilżająca, druga jest oczyszczająca. I są to maseczki bąblujące w płachcie, więc nie wiem, jak to połączyli. Bąblowanie, płachtę. Wybaczcie, jeżeli słyszycie szum, ale jest tak niesamowity wiatr dzisiaj, że tylko patrzę, co się dzieje za oknem. Nie mam pojęcia, którą wybrać, bo mam wrażenie, że moja skóra potrzebuje i oczyszczenia, i nawilżenia. Natomiast pójdę chyba w maseczkę nawilżającą, bo moja skóra ostatnio przechodziła terapię przeciwtrądzikową. Nie czuję się najlepiej i nie chciałabym jej jeszcze dodatkowo podrażniać. Co tu nam producent pisze o tej maseczce? Nawilżająca maseczka bąbelkowa w płacie, wzbogacona o zieloną herbatę, alantoinę i grejpfrut, idealnie odświeża skórę, intensywnie wygładza, detoksykuje oraz niweluje przesuszenia, pozostawiając cerę nawilżoną i promienną. Dużo obietnic, jak zwykle u producentów, a my zobaczymy, jak będzie naprawdę. Czyli ta maseczka ma nie tylko tą skórę nawilżyć i załagodzić za pomocą tej alantoiny, ale także przez te owocowe ekstrakty mają odświeżyć. Dużo obiecywania. Sposób użycia. Przed użyciem delikatnie rozmasuj saszetkę, pewnie żeby uzyskać te bąbelki. Nałóż na oczyszczoną, suchą twarz i pozostaw na 10-15 minut, aż zmieni się w musującą piankę. Usuń płat, pozostałość zmyć ciepłą wodą. Czyli to nie jest taka maseczka, którą możemy zostawić na twarzy i wmasować w tą pozostałość. To musimy zmyć. Rozmasujemy ją sobie, tak jak mówi producent. Zastanawia mnie tylko, po co ta piana? Czy to nie jest taki chwyt marketingowy? Ale wiecie, z drugiej strony, może przez to, że ta maseczka będzie musowała, to może te składniki będą lepiej docierały do skóry. Teoretycznie taka ruszająca się pianka, takie musowanie może spowodować delikatny peeling na twarzy, przez co też te ekstrakty i składniki aktywne będą lepiej oddziaływały. Zamysł jest ciekawy na pewno. Chyba już. Chyba można wyczuć pod palcami, że pod spodem w tej maseczce coś się stało. Jakby tak zwiększyła troszeczkę swoją objętość. Jest taka mięciutka jak poduszeczka. Okej, otwieram! Jakie O! O, to jest zielone. Nie spodziewałam się. Zobaczcie, to się pieni. To się pieniło jak mydło. I tak... Ładnie pachnie. Mi trochę pachnie migdałami, ale też czymś takim świeżym, może właśnie tą zieloną herbatą. Widzicie, tam jest zielono w środku. I rzeczywiście się troszeczkę zapieniła. Ale to tylko tyle będzie tej pianki?
Intensywnie pachnie, ale ładnie. Nie jest to zapach, który przeszkadza. Jest taka dziwna w konsystencji, mówię Wam. Rozprostuj się. Ładnie sobie ją wyprostuję. Zawsze się wygląda jak z horroru w tej masce. I nakładam sobie ją na twarz. Czy tego jest coraz więcej? Powiem Wam, że ten moment nałożenia maski w płachcie to jest jeden z najmniej przyjemnych momentów, bo ona jest taka zimna i mój organizm aż tak się cały spina. Boże, jakie tu tragedie, dramaty odchodzą przy nakładaniu maski. Mogłam lepiej związać te włosy. Zobaczcie. Słuchajcie, jest tyle tego płynu tam. Czy to się da wmasować? Z pewnością nie żałowali tego płynu tam, bo cała twarz pod spodem jest mokra. Jest mnóstwo tej piany, ona się cały czas wytwarza. Raczej na pewno tego nie słyszycie, ale ja słyszę, jak ta piana tak szeleści. Ten dźwięk jest taki bardzo relaksujący. Nic nie szczypie na szczęście. Czasem te maski w płacie jednak mnie troszeczkę podrażniają, nawet jak są nawilżające. Ach, chcę więcej piany! O, jak to śmiesznie brzmi. Jak to jest dziwne. Wyglądam tak, jakbym miała urodziny, wzięła kawałek tortu i walnęła nim sobie w twarz. Ale nie, nie, sam proces jest przyjemny, nie mogę narzekać, nic nie boli. Skóra się czuje bardzo przyjemnie, taki, nie wiem, efekt, jakbym zanurzyła ją w wacie cukrowej albo w pianie z kąpieli. To jest takie bardzo delikatne. Więc kochani, ja wracam do Was za 10 minut i zobaczymy, jak ta maseczka nam się sprawdzi i jak będzie wyglądać po tych 10 minutach. Update po 5 minutach, piany jest mnóstwo. Jakbym się wysmarowała kremem do golenia taty, ale jest to nadal bardzo przyjemne i relaksujące, choć tej piany nie żałowali. Kochani, czas minął. Jak przyglądałam się sobie w lusterku, to widziałam, że maseczka już powoli przestaje bąblować. Nie słychać już też tego pienienia się. Tutaj już wszystko się uspokaja i opada. Ona mi troszeczkę cały czas spada, bo przez to, że ona się tak porusza, bąbluje i tam się pieni, to ta cała maseczka też się troszeczkę na tej twarzy porusza. No i przyszedł czas na zdjęcie, zobaczenie, jak tam wygląda moja skóra, czy jeszcze coś tam mam pod spodem. Odłożę ją sobie. Widzicie, na twarzy jeszcze trochę jest tej piany, więc będę musiała ją zmyć. Na razie czuję się dobrze, skóra nie jest podrażniona, chyba też nie wygląda na czerwoną, ale lecę to zmyć, przyjrzę się swojej skórze, przyjdę do Was z oceną. Powiem Wam, że jeszcze czuję takie masowanie. To jest całkiem przyjemne. Takie pękanie, jakby po mnie takie małe pajączki chodziły. I przyszłam już do Was na podsumowanie. Twarz jest umyta, żadnych zaczerwienień nie widzę na szczęście. Jeżeli chodzi o to, jaka jest w dotyku, to czuję, że jest gładka. Jest jakby tak delikatnie, delikatnie pokryta takim żelikiem, taką warstwą ochronną i też tak ładnie, zdrowo się teraz błyszczy. Nie czuję, żeby była ściągnięta, nie czuję także, żeby była podrażniona. I co myślę o tym całym pienieniu się? Słuchajcie, powiem Że na początku myślałam, że to będzie taki bajer, co to komu ma dać, ale z drugiej strony z taką maseczką można sobie zrobić fajny relaks. Wyobrażam sobie łóżko, pada deszczyk, wieje wietrzyk, my nakładamy tą maseczkę i słuchamy, jak bąbluje i jak szumią te bąbelki. No to mogłoby być bardzo przyjemne. Ja tutaj nie miałam takich warunków, bo nagrywałam, ale można byłoby się miło zrelaksować. Czy maseczka z bąblowaniem moim zdaniem działa lepiej niż inne maski w płachcie? Powiem Wam, że może delikatnie tak, przez właśnie ten bardzo delikatny peeling i to, że tutaj wszystko się na twarzy porusza i pracuje. No nie wiem, ja jestem bardzo zadowolona, twarz jest gładka, milutka. Jeszcze jakbym się położyła z książeczką, to byłoby super przyjemnie. Czy Wam polecam? Zdecydowanie polecam spróbować. Nie jest droga, jak mówiłam, kupiłam ją za niecałe 9 zł, więc nie jest to jakiś majątek, a jednak ten efekt pienienia jest. Nie trzeba kupować jakichś drogich masek z perfumerii, tylko są już takie nawet w drogerii, więc zawsze fajne spa sobie można zrobić. Tak więc ten test OMG uważam za udany. Produkt był na pewno bardzo ciekawy. Kciuki w górę, jeżeli Wam się podobało, zajrzyjcie także na mojego Instagrama, a ja już się z Wami żegnam. Pa, pa!